Hej, jest sobota 30 grudnia i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem 5 na 5, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. Ponieważ dzisiaj jest sobotnie dosyć luźne nagrywanie, to dołożyłem dodatkowy quiz, bo na Cine2Nerdle są trzy rodzaje quizów. Dzisiaj tylko jeszcze sprawdzałem, jak działa ten trzeci, żeby dołożyć go w przyszłości, ale uruchomimy też drugi, który wyjaśnię, jak przejdziemy bezpośrednio do niego. Mamy też dwa quizy ze Sporcle i postaram się, żeby battle, którego ostatnio nie udało się zrobić parę razy, to postaram się to zrobić jako dodatkowy filmik, który pojawi się na kanale, mam nadzieję, też dzisiaj, tak żeby zostawić trochę przestrzeni w razie, gdyby ten pojedynek trwał trochę dłużej, albo gdybyśmy chcieli spróbować zrobić więcej niż jeden. Ale na razie robimy Moviedle. Moviedle pokazuje nam plakat, na którym jest mało pikseli i próbujemy zgadnąć tytuł. Jak nie zgadniemy poprawnie, to tych pikseli będzie więcej. Dobra, widzę, że jest chyba cała grupa ludzi na plakacie. Wpiszę American Pie, chociaż wydaje mi się, że to nie jest to. Teraz już tym bardziej jeszcze widzę taką grupę ludzi, <laughs> trochę jakby była u Wesa Andersona. Tutaj ktoś siedzi i tak pół leży. Może też siedzi na jakimś stole, to chyba jest, czy to jest Mamma Mia? To wygląda jak Mamma Mia. Tak jest, Mamma Mia, Here We Go Again, czyli sequel do musicalu opartego na piosenkach Abby. W roli głównej tutaj jest Lily James i Amanda Seyfried. Przechodzimy do Framed. Cine Nerdle, tak jak mówiłem, umarło. To ten szkielet od razu podpowiada nam konkretną scenę z filmu. Wydaje mi się, że jedyną dobrą scenę w tym filmie, a jest to Bond z Danielem Craigiem pod tytułem Spectre. Ta scena w Meksyku jest kapitalna, a potem film trochę spada z rowerka. Box Office Game, wracamy do 2000 roku, jest 18 luty. Mamy 5 filmów, które wyszły wtedy i mamy informację o finansach, czyli ile zarobiły do tej pory, ile zarobiły w tym tygodniu, jakie studio jest odpowiedzialne za ich dystrybucję i tutaj mamy też 200 punktów, które pozwala nam wykupić podpowiedzi i te podpowiedzi no, jakby zbliżają nas do zgadnięcia, z jakim filmem mamy do czynienia. Zaczynamy od debiutu Warner Brothers, 15 milionów i otwieram tagline za punktów, myślałem, że 15, ale ok, jest 40. W centrum przedmieść zabójca z sercem właśnie się wprowadził. Czy to jest Grosse Pointe Blank? Okej, nie. Poproszę aktora.
To jest ten problem, bo to będzie film z Matthew Perrym i Bruce'em Willisem. Tylko nie pamiętam, jak on się nazywa. The Whole Nine Yards, ok. Jak Bruce Willis wprowadza się jako płatny zabójca, jest Matthew Perry, to jest jakby taka komedia, ale chyba, wydaje mi się, że chyba nie jest zbyt dobra, ale zarobiła jakieś tam konkretne pieniądze. Przechodzimy do filmu numer 2, również debiut od Columbii, również zarobił 15 milionów. Poproszę reżysera. Diane Keaton wyreżyserowała film, którego nie znam. Czy obsadziła siebie w głównej roli? Nie. Jest Lisa Kudrow i Meg Ryan. Uff, to będzie ciężkie. Potrzebuję wszystkich informacji, a najbogatszą jest opis fabuły. No, Diane Keaton obsadziła się, tylko nie w głównej roli. Trójka sióstr. Trójka sióstr próbuje się porozumieć, bo ich ojciec zbliża się do końca swojego życia, ale one nie są z nimi specjalnie blisko. No muszę powiedzieć, że nie mam pojęcia, co to jest za film. Okej. <laughs> Totalnie nie, totalnie ten film nic mi nie mówi. No okej, rok 2000 to też jest jakiś rok. Paramount Pictures drugi tydzień, w sumie 30 milionów. Poprosimy o aktora. Mark Webber i Schuyler Fisk. Zamknięte drogi, zamknięte szkoły. Zasady są po to, żeby je zamrozić. Poproszę o więcej podpowiedzi. Ok, dzieciaki w szkole próbują powstrzymać odśnieżarkę do tego, żeby nie odblokowywano szkoły. No okej, w sumie mogłem <laughs> spróbować zgadnąć, ale masakra. Film 30, 60 milionów zarobił na budżecie 13 milionów. Drugi film, którego totalnie nie kojarzę, ale trudny luty na razie bym to nazwał. USA Films 14 milionów. Vin Diesel i Radha Mitchell. Ok, to przynajmniej wiem, bo to jest całkiem dobry taki horror science fiction, który wypromował postać Riddicka. No i potem już w kinie było trochę gorzej, ale Pitch Black jest dosyć skupione, dzieje się na małą przestrzeń, Riddick nie jest głównym bohaterem i wykorzystują go o wiele lepiej. Jest dosyć emocjonujący. Ten Pitch Black nawet do tej pory szczerze polecam. Film z Disneya, 22 miliony w drugim tygodniu. June Falkenstein wyreżyserowała. Jim Cummings to będzie jakiś puchatek być może, bo to jest człowiek, który podkłada głos. Nie, nie będzie to Winnie the Pooh Blood and Honey. O, Winnie the Pooh. Dobra, i spróbujemy innego.
Okej. Będę tagline, <laughs> a nie ma żadnego tagline'u. Dobrze, potrzebuję. Okej, przygotowują dom na zimę dla Eeyore, dla Kłapouchego. Okej, i to jest o tygrysku, który próbuje znaleźć swoich pobratymców. Tiger, zobaczymy. The Tigger Movie? Okej, no nie spodziewałem się tego, ale wiemy, że <laughs> wiemy, tak jak mówię, Jim Cummings podpowiedział mi, że to jest jakiś Kubuś Puchatek, ale nie znam tego filmowego uniwersum Kubusia Puchatka aż tak dobrze. Wow. Pitch Black do obejrzenia. <laughs> Reszty nie znam za dobrze. Cine to Nerdle. Najpierw ten podstawowy quiz, który robimy. Mamy 16 informacji o filmach, które są w poszczególnych kratkach. Te poszczególne kratki możemy sobie ustawiać w rzędy albo kolumny i z rzędów albo kolumn wyjdzie nam tytuł filmu. A tych tytułów jest 5, czyli będą 4 rzędy albo 4 kolumny i jeden pozostanie nam w przeciwnym kierunku, czyli jeśli będziemy mieć 4 rzędy, to musimy zrobić kolumnę z filmem. Ustawiamy kratki, zamieniając je miejscami i tak jak w Wordle dostaniemy podpowiedź na przykład, że mamy 3 już poprawnie, ale żeby było trudniej, zamian jest tylko 15. Johnny B. Goode od razu mi się kojarzy z... Dlaczego nie mogę tego zamienić? Tak, jest Doc, DeLorean, Johnny B. Goode, z powrotem do przyszłości. Szukamy Martiego. Tak jest. Christina Ricci, Headless się zgadza. Sleepy dokładamy, bo będziemy zgadywali Sleepy Hollow, czyli jeździec bez głowy. Tima Burtona. Sleepy Hollow mamy 85, 99. Jack Lemmon i Walter Matthau są starymi zdziadziałymi tetrykami. George Miller wyreżyserował Pingwiny, tańczące pingwiny w Happy Feet, a tutaj mamy Grumpy Old Man i wiem, że był tego sequel także. Ok, i teraz musimy ustalić, które kratki musimy wstawić w rządku, żeby nam wyszedł film piąty. Zastanawiam się trochę nad George'em Millerem. Czy może jednak Tim Burton? Huh. Sleepy, Grumpy, Doc i Happy. Będziemy mieli, tak, mamy imiona, których nigdy nie jestem w stanie porządnie zapamiętać, ale coraz bardziej, bo na przykład krzyżówki wymagają, żebym pamiętał, jak nazywają się poszczególne krasnoludki. Królewna Śnieżka i Siedmiu Krasnoludków, animacja z 1937 roku. I drugi quiz Cine to Nerdle działa trochę w innym kierunku, bo mamy tytuły filmów w kratkach i zgadujemy, jaki łączy je wspólny motyw. To jest chyba drugi raz dopiero, jak robię ten quiz, więc pewnie będę musiał się nad nim zastanowić. Ale Bill and Ted Excellent Adventure. Szukam czegoś, co będzie może o podróżach w czasie. Always Be My Maybe. To jest jedyny film chyba. A, wiem, dobra, wiem, to jest ta komedia z Netflixa, gdzie to szukamy filmów, w których gra Keanu Reeves. Tutaj ma taką małą rolę. Dlaczego nie mogę zamienić? No, John Wick. Następnie Keanu Reeves jest w Bill and Ted's Excellent Adventure i jest także w Matrixie. I mamy tak, cast Keanu Reeves. <clears throat> Tutaj mamy Being John Malkovich i Unbearable Weight of Massive Talent. To jest ten film z Nicolasem Cage'em i zastanawiam się, czy któryś film jest jeszcze taki bardziej o tym, że ktoś gra siebie i chciałbym to spróbować, czy z tym Always Be My... John Malkovich, Red Burn After Reading i The Rock. Nie? Chcę filmy, w których jest właśnie John Malkovich. Ale nie pamiętam. Zombieland chyba go nie ma, w Kick-Ass go nie ma, w Caddyshacku go nie ma. Myślałem, że jest The Rock. Nie widzę też wspólnego reżysera. Okay, The Rock, Face Off i Unbearable. To będzie, czyli tu Nick Cage nam będzie potrzebny. Nick Cage jest w Kick-Ass. I mamy, aha, cast Bill Murray. Gra w Zombieland, Groundhog Day, Ghostbusters i Caddyshacku. A John Malkovich. A, nie wiedziałem, nie pamiętałem go, że jest w Autostopem przez Galaktykę. <clears throat> Dobra, i teraz nam brakuje nam jeszcze jednego tematu i musimy ustalić, co tutaj. Zostało nam pięć zamianek. Być może to nie będzie cast, ale coś innego, co łączy te filmy. Zastanawiam się. Zostały mi trzy zamiany. Niestety nie rozpoznaję tego ostatniego. Zobaczmy. Aktorzy grający samych siebie. Okej, to było coś, co mi chodziło po głowie, ale nie <laughs> umiałem tego zwerbalizować. Nicolas Cage gra samego siebie, Bill Murray gra samego siebie, to zapomniałem. John Malkovich gra oczywiście Johna Malkovicha i w Always Be My Maybe Keanu Reeves, który pojawia się w cameo jako chłopak Ali Wong, to gra, no gra po prostu samego siebie. Dobra, przechodzimy do Sporcle.
Sporcle, pierwszy quiz. Znane aktorki grają znane aktorki. Musimy umieć je nazwać. Może będzie to dosyć trudne, bo nie wszystkie już na taki pierwszy rzut oka rozpoznaję. A spróbujemy. Judy Garland, która była grana w Judy, to akurat wiem, bo ten film oglądałem, mimo że jest stratą czasu. Renée Zellweger, nominowana do Oscara za rolę Judy Garland. Janet Leigh w Hitchcocku jest grana przez Scarlett Johansson. Całkiem przyzwoity film o Hitchcocku, wydaje mi się. Lucille Ball Being the Ricardos, czyli film, który był nakręcony przez Aarona Sorkina i ten akurat nie jest zbyt dobry. To grana jest przez Nicole Kidman. Vivien Leigh w moim tygodniu z Marilyn. Marilyn to na pewno nie będzie Michelle Williams, bo Michelle Williams gra samą Marilyn Monroe. Nie jestem pewien, kto grał Vivien Leigh w tym filmie. Tutaj już wrócimy sobie do niej. Dorothy Dandridge, <laughs> niestety nie pamiętam, kto to jest, więc Marilyn Monroe w moim tygodniu z Marilyn to jest to. Frances Farmer w filmie Frances nie wiem. O, to jest ciekawe. Joan Crawford grana w filmie, grana w Mommie Dearest. To jest biografia córki właśnie Joan Crawford, która opisała mamę jako tam niezłego potwora, więc to od razu mi się podoba do tego. Zobaczmy, tak. Silk Smitha, The Dirty Picture, nie wiem, co to jest. Grace Kelly, Grace of Monaco. A czyżby Nicole Kidman ją grała? Vera Miles w Hitchcocku. Który film jeszcze jest tutaj podobny do tego? To trochę wygląda, jakby było właśnie z planu. Ale jeszcze nie chcę, bo wiem, bo na pewno jestem w stanie z Manka rozpoznać Amandę Seyfried, a resztę będziemy musieli trochę zgadnąć. Marion Davies, Mank. Ava Gardner w Awiatorze, dobrze, że jej nie zgadywałem, bo była grana przez Kate Beckinsale. Katharine Hepburn w Awiatorze była grana przez Cate Blanchett, to by miało sens. Fanny Brice w Funny Girl była grana przez Barbarę Streisand. I teraz zaczynają się schody. Vivien Leigh. Spróbujemy. A, okej, to miało trochę więcej sensu. Introducing Dorothy Dandridge. Frances Farmer. Nie? Okej, to jest Frances Farmer. A, okej. <laughs> Vera Miles w Hitchcocku. Hitchcocku. Dobra, mamy ją. Jean Harlow tu i Dorothy Dandridge tutaj. Okej, jak na brak znajomości tutaj kilku nazwisk, to udało mi się to ładnie ustalić. A, Vera Miles w Hitchcocku, dobra. I przechodzimy do ostatniego quizu dzisiejszego dnia, czyli w Sporcle. Zgadujemy, jak nazywają się tytuły, tegoroczne tytuły, które były nominowane do tych Złotych Globów. Nie śledziłem i nie sprawdzałem, więc jest to też poniekąd jakaś taka edukacja do mnie, jak sezon nagrodowy się zacznie, więc te filmy niekoniecznie jestem w stanie zgadnąć, ale tutaj na przykład wiem, bo oglądałem ten film niedawno, to jest Jodie Foster.
Oczywiście mamy Emily Blunt w Oppenheimerze. The Holdovers jeszcze nie widziałem, bo ten film wychodzi w polskich kinach dopiero w styczniu, więc nie wiem, jak się ta pani nazywa. Czy ja mogę przejechać dalej, czy... Ok, jest problem, bo nie zmieniają mi się zdjęcia. Muszę sprawdzić, czy coś tutaj z internetem, zaraz wrócę. Ok, musiałem odkorkować tak, żeby działało. Tutaj mamy Julianne Moore, która jest nominowana za May December, przepraszam. Później mamy Kolor Purpury, którego też nie widziałem, nie znam obsady tego filmu, więc przejdziemy <laughs> dalej. To jest film, który z kolei widziałem i o którym podcast 5 na 5 wyda odcinek, który już nagraliśmy. Myślę, że będzie gdzieś w przyszłym tygodniu, ewentualnie za półtora. To jest oczywiście Rosamund Pike z bardzo interesującą rolą w filmie Saltburn. No to jest Robert De Niro z Killers of the Flower Moon. Robert Downey z Oppenheimera. <laughs> Ryan Gosling w Barbie. May December. Wiem, był wspomniany, bo słuchałem podcastu o May December, ale nie wiem, nie znam tego aktora. Wiem, że on jest bardziej znany trochę z telewizji, ale jestem ciekaw, bo ponoć to jest bardzo dobra rola. Biedne istoty. Nie widziałem, ale ma premierę zupełnie niedawno, sorry, zupełnie niedługo wyjdzie, ale wiem, że gra w tym filmie Mark Ruffalo. No, dalej, odblokuj się. O ludzie, w takim tempie to nie będę mógł zgadnąć. <laughs> Okej. Dobra, widzę, że to jest Willem Dafoe. Dafoe. Okay, jedziemy dalej. Emma Stone. Dobra, to może od razu wpiszemy Margot Robbie, bo widzę, że jest nominowana za główną rolę z... <clears throat> Okej, jeśli jest Color Purple, to nie znam. May December, no to wiem, że tam aktorką jest Natalie Portman. Jak mam czekać na te zdjęcia, to wolę po prostu próbować zgadnąć. No Hard Feelings, no to to musi być Jennifer Lawrence. Fallen Leaves. Nie widziałem tego, więc chciałbym poczekać, żeby mi pokazało, co to jest za aktor albo aktorka. Spróbuję odkorkować jeszcze raz. Zobaczymy, czy teraz uda się. Nie znam tej pani z Fallen Leaves, więc przejdziemy do Wonki. To jest oczywiście Timmy. Raz przez dwa. Wpiszę samo Chalamet, bo O, z Air Matt Damon. Dream Scenario Nicolas Cage, też film, który niedługo pojawi się w, czy niedawno pojawił się w kinach. To dlaczego wpisuję Dream Scenario? To nie jest, on nie pytał o film. Nicolas Cage. Paul Giamatti gra w The Holdovers, marudnego nauczyciela. American Fiction, to w tym filmie też dobre rzeczy słyszałem. Główna postać jest grana przez Jeffrey'a Wrighta. Bo się boi. Joaquin Phoenix. Okej, mamy pływaczkę w Nyad, którą gra Annette Bening. Anatomy of a Fall jeszcze nie widziałem i nie znam obsady. Oj, Killers of the Flower Moon. Zapomniałem, jak ona się nazywa. <laughs> Wyleciało mi z głowy. Lily Gladstone. Lily Gladstone. Też bardzo interesująca rola. W Maestro gra Carey Mulligan. Greta Lee gra w Past Lives. W Priscilli gra Cailee Spaeny. Okej, udało mi się to wpisać, nie byłem pewien. A oczywiście Bradley Cooper. Film zrobiony pod siebie i tylko żeby dla niego. Leonardo DiCaprio. <clears throat> Cillian Murphy w Oppenheimerze. Andrew Scott, który gra w All of Us Strangers, film, który też chcę zobaczyć, ale jeszcze nie miałem okazji. Rusted, niestety nie wiem. I ostatni Saltburn jest Barry Keoghan. Ok, reszty 29 na 36. Myślę, że jest całkiem nieźle. Zobaczymy. Da'Vine Joy Randolph, Danielle Brooks. To będzie taki bardziej śpiewany film chyba, więc Charles Melton. Więc może to są jakieś osoby, które bardziej są znane z Broadway. Na przykład Fantasia Barrino, Alma Pöysti. Ok. Przechodzimy dalej, przechodzimy dalej. Anatomy of a Fall. Sandra Hüller ma sens, bo to jest zagraniczny film, który też trochę dzieje się po angielsku. I w Rustin gra Colman Domingo, którego nazwisko kojarzę, ale nie pamiętałem, nie umiałem go połączyć z twarzą. Dobra, dziękuję za obejrzenie dzisiejszego rozwiązywania quizów z podcastem 5 na 5 i zapraszam jutro.